Cześć, z tej strony Mateusz. Jakiś czas temu nagrywałem film, od czego warto zacząć, jeśli chodzi o budowę swojego ekosystemu Apple'a, czyli tak naprawdę co kupić, jeśli chodzi o komputer, ewentualnie iPhone'a, iPada i jakieś dodatki. I w tamtym filmie, a raczej w komentarzach pod tamtym filmem pojawiało się dużo pytań, a także dostawałem dużo wiadomości, co tak naprawdę dostaniemy, jeśli chodzi o zbudowanie całego tego ekosystemu, to znaczy jaką przewagę, czy jakie zalety będzie miało tak naprawdę to, jak będziemy mieć powiedzmy wszystkie albo prawie wszystkie urządzenia od Apple wokół siebie. Jeśli o mnie chodzi, to ja tak naprawdę siedzę z tymi urządzeniami Apple już od dobrych kilkunastu lat, więc przeżyłem różne generacje systemów i tak naprawdę śmiało mogę powiedzieć, że nigdy chyba lepszego połączenia, jeśli chodzi o wszystkie urządzenia, nie było. Mam wrażenie do tego stopnia, że choćby takie systemy jak iPadOS oraz macOS będą wkrótce jednym systemem. Apple oczywiście temu zaprzecza, ale myślę, że te wszystkie systemy niewątpliwie bardzo mocno się zbliżają, jeśli chodzi właśnie o tablety i komputery. Natomiast generalnie tutaj w dzisiejszym filmie właśnie będę chciał Wam powiedzieć, co tak naprawdę jest największą przewagą zbudowania sobie takiego ekosystemu. Oczywiście on ma też kilka ograniczeń, kilka wad, z tym główną, czyli ceną na czele, no bo wiadomo, że zbudowanie takiego zestawu tablet, na przykład telefon i komputer w oparciu o komputer z Windowsem i jakiś tańszy telefon z Androidem, da się obskoczyć o wiele, o wiele taniej, aniżeli budować to wszystko w oparciu o iUrządzenia. Natomiast w dzisiejszym filmie jakby nie będę chciał się skupiać na tych wadach czy ograniczeniach, a stricte Wam powiem, co po prostu dostajecie, bo myślę, że to jest taka fajna piguła informacji, którą warto wiedzieć zaraz przed zakupem albo nawet po samym zakupie, aby wiedzieć, co można osiągnąć i jak efektywniej tak naprawdę z tych sprzętów korzystać. A partnerem dzisiejszego filmu jest znana i lubiana firma MacPaw, czyli wydawca takiej aplikacji jak choćby CleanMyMac, którą używam w zasadzie od prawie 10 lat na swoim Macu. W związku z tym, jeśli planujecie kupić albo już kupiliście właśnie Maca czy MacBooka, iMac'a, to polecam Wam się nią zainteresować ze względu na to, że ona pozwala tak naprawdę oczyścić w bezpieczny sposób Wasz komputer z zalegających jakichś plików śmieciowych, plików tymczasowych i tak dalej, dzięki czemu jak macie jakiegoś MacBooka na przykład z mniejszym dyskiem, to jesteście w stanie dać mu drugie życie, bo odzyskacie naprawdę masę, masę gigabajtów z na przykład tej pamięci inne. A dodatkowo jest to wszystko wspierane przez bardzo fajnego menadżera, takiego, który siedzi w górnym pasku waszego systemu, dzięki czemu możecie sobie na przykład zobaczyć, czy wasz komputer nie jest trochę już za bardzo obciążony i na przykład RAM mu się skończył i warto go wyczyścić. W prosty sposób właśnie z tego miejsca to możecie zrobić. CleanMyMac jest dostępny w wersji trial, także możecie wypróbować go z linka, który jest w opisie tego filmu. Jak Wam się spodoba, to możecie pobrać pełną wersję i tam jest nawet kod rabatowy, także jeśli bylibyście zainteresowani, to możecie go ściągnąć troszeczkę taniej. Natomiast nie przeciągając już, skupiamy się na samych tych zaletach. Oczywiście ich jest tutaj naprawdę sporo, natomiast wszystkie je łączy tak naprawdę chmura iCloud. To ona tak naprawdę daje możliwość synchronizacji wszystkich danych, łączenia się tych wszystkich urządzeń, czy to komputera, iPhone'a, iPada, akcesoriów, takich jak choćby AirPodsy, bo w momencie, w którym będziecie mieć te wszystkie urządzenia razem i na przykład będziecie sobie słuchać muzyki, I będziecie to robić na przykład z poziomu waszego komputera, to jak zaczniecie sobie odtwarzać jakiś dźwięk na iPhone'ie, to te słuchawki automatycznie przełączą się właśnie na to wyjście i automatycznie będziecie mogli jakby słuchać na przykład waszego ulubionego teledysku już z poziomu telefonu i na przykład sobie wyjść z domu gdzieś tam na spacer. Także jak widzicie, to się opiera nawet na takich prostych czynnościach, które w codziennym użytkowaniu bardzo się przydają. Nie widać ich generalnie na pierwszy rzut oka, później zauważycie, że to jest naprawdę przydatne i przede wszystkim efektywne. Natomiast wróćmy do tego iClouda. Tam tak naprawdę odbywa się cała ta synchronizacja, więc warto mieć wykupione troszeczkę więcej miejsca aniżeli te domyślne darmowe 5 GB, bo po prostu jeśli zaczniecie synchronizować sobie, ja wiem, zdjęcia na przykład, no to to bardzo, bardzo szybko zostanie zapełnione, wręcz niemożliwe jest synchronizowanie zdjęć pomiędzy urządzeniami, mając tylko 5 GB, bo to się po prostu nie uda. Dodatkowo możecie w iCloudzie przetrzymywać wasze kopie zapasowe, a także dokumenty, dane z przeróżnych programów, które synchronizują to wszystko. W związku z tym to jest tak naprawdę podstawa budowania tego ekosystemu i polecam Wam sobie dokupić troszeczkę tego miejsca. Warto to zrobić w ogóle w oparciu o pakiet Apple One, bo tam dostajecie wtedy za 40 zł pakiet rodzinny na 5 czy 6 nawet osób, jeśli jesteście jakby w jednej rodzinie z innymi użytkownikami i do dyspozycji macie właśnie 200 GB miejsca na dysku, dodatkowo macie Apple Music, Apple Arcade, w Stanach jest jeszcze Apple Fitness, natomiast to mi się wydaje naprawdę bardzo dobrą ceną w stosunku do tego, ile otrzymujecie. No i jest jeszcze Apple TV, gdyby Wam brakowało Netflixów, Disneyów, HBO Maxów i tak dalej, także również z tego możecie korzystać. Natomiast tak jak Wam mówię, to jest tak naprawdę taka podstawa, a prawdziwy taki komfort, a raczej te zalety w samym użytkowaniu naraz tych wszystkich sprzętów dopiero się rozpoczynają. Tutaj teraz będę dla Was chciał wymienić i krótko opisać, tak abyście wiedzieli, z czego i w jaki sposób możecie korzystać. W zasadzie kolejność jest dowolna, także nie traktujcie tego jako najważniejszą i najmniej ważną funkcję. Fajnie jest z nich po prostu na co dzień wszystkich korzystać. Przede wszystkim AirDrop, który już działa naprawdę nieźle, chociaż nie idealnie, czyli możliwość przerzucania bezprzewodowego plików z komputera, iPada, iPhone'a pomiędzy sobą. Nie ma w zasadzie różnicy, z jakiego na jakie urządzenie przerzucacie. Możecie sobie wysłać zdjęcia, filmy, dokumenty, maila, zakładkę, cokolwiek. Klikacie w udostępnianie danego pliku i w waszym obszarze za pomocą Bluetootha, Wi-Fi tak naprawdę zostanie wyszukane to drugie urządzenie. Przeciągacie sobie dany plik i on w automatyczny sposób od razu się przekopiuje. Oczywiście, jeśli wyślecie jakiś film, który waży, nie wiem, 2, 3, 5, 10 GB, to będzie trzeba czekać kilka na przykład minut, natomiast w przypadku wysłania jednego zdjęcia trwa to od tak, więc warto o tym pamiętać. Druga sprawa to AirPlay i on w zasadzie nie ogranicza się już stricte do samych urządzeń Apple, ale też do akcesoriów takich jak choćby głośniki, które wspierają tą technologię, dzięki czemu w prosty sposób możecie sobie streamingować dźwięk, muzykę albo nawet filmy z tego iPhone'a na przykład na wasz telewizor czy głośniki i odtwarzać je na nim, Ale jak na przykład chcecie sobie puścić muzykę z iPhone'a na głośnikach z MacBooka, to też nie ma w zupełności z tym problemu. Dowolnie można tak naprawdę miksować te treści i je sobie jakby przerzucać tak wirtualnie. I tutaj na razie mówimy o takich jakby pomniejszych funkcjach i w zasadzie skwitować to można funkcją Apple Pay, a raczej technologią zbliżeniowego płacenia. Ona się o tyle przydaje, jeśli chodzi o sam ekosystem, że możecie na przykład zatwierdzić sobie płatność na waszym komputerze, a jeśli nie wspiera on Apple Pay, to będziecie mogli to potwierdzić na waszym iPhone'ie. W związku z tym w ten sposób również jakby możecie w internecie płacić. Natomiast jeśli mówimy już faktycznie o takich game changerach, rzeczach, które ja bardzo mocno doceniam, to między innymi opcja odblokowywania na przykład iPhone'a z poziomu Apple Watcha. Jeśli kiedyś trzeba było nosić maseczki, to tak naprawdę to było jedyne rozwiązanie, aby na przykład nie trzeba było jej ściągać w momencie, w którym chcieliśmy odblokować swój telefon. Tutaj tak naprawdę możecie sobie właśnie przy używaniu Apple Watcha odblokować od razu iPhone'a, a tak samo możecie odblokować oczywiście wasz komputer, chociaż tutaj wiadomo, że jest też Touch ID w tych na przykład najnowszych MacBookach, więc teoretycznie jak się na przykład nie czujecie z tym bezpiecznie, bo pracujecie w biurze i chcecie przechodzić koło komputera i jednocześnie na przykład nie włączać go, w sensie nie odblokowywać, to radzę mieć to jakby wyłączone i opierać się mimo wszystko na technologii jakby skanowania odcisku palca. Z drugiej strony taką kapitalną funkcją jest również funkcja handoff, czyli funkcja pozwalająca nam na to, że pracujecie na przykład na waszym iPhone'ie, coś robicie i wracacie powiedzmy do domu. Dajmy na to, że przeglądaliście coś w przeglądarce i chcecie już teraz nie męczyć się na tak małym ekranie jak telefon, tylko kulturalnie chcecie podejść do komputera i tam na przykład dokończyć czytanie artykułu, to nie musicie już sobie robić jakichś zakładek albo wysyłać jakichś odnośników, robić takich jakby cyrków, tylko po prostu podchodzicie do komputera i w dolnym rogu ekranu, w prawym rogu, wyświetli Wam się ikonka tej aplikacji, z której korzystaliście, czyli w moim przypadku to będzie Safari i jak w nią klikniecie, od razu Wam się załaduje tak naprawdę ta strona internetowa i będziecie mogli to dokończyć. Nie z wszystkimi aplikacjami to działa, ale z większością, nawet tych nieaplowskich jak najbardziej. Możecie wykorzystywać to przy pisaniu mailu w aplikacji Mail od Apple'a, możecie robić jakieś prezentacje w Keynote i to wszystko naprawdę będzie fajnie działać. Z drugiej strony tutaj w ogóle fajną opcją w Keynote jest to, że jak na przykład robicie prezentację na MacBooku i dajmy na to podepniecie sobie go do rzutnika albo tam jakiegoś projektora, cokolwiek, to tutaj oczywiście będziecie widzieć jakby te slajdy, które są na bieżąco, ale na przykład na iPhone'ie czy Apple Watchu możecie mieć podgląd na następne, a także możecie z Apple Watcha w prosty sposób sobie na przykład sterować daną prezentacją, więc nawet nie będziecie musieli już podchodzić do komputera, żeby klikać, nie mieć jakiegoś dodatkowego kursora, tylko wszystko z poziomu zegarka zrobicie. Także jak widzicie, są nawet takie małe smaczki, które ułatwią Wam życie, nie wiem, w biurze, na studiach, w szkole, gdziekolwiek. Tutaj w sumie jeśli chodzi o same smaczki ułatwiające takie życie, jest funkcja też continuity, czyli na przykład to, jak robicie jakąś notatkę na iPhone'ie i nagle byście chcieli coś do niej dodać w kontekście narysowania czegoś, to aby się nie męczyć na gładziku albo pisać tego myszką, możecie włączyć to, aby dodać taką notatkę z poziomu iPhone'a.
W związku z tym iPhone wtedy zamienia się w jeden wielki notatnik. Robicie tą notatkę, klikacie gotowe i ten obrazek jest automatycznie transferowany do tej notatki, którą robiliście na komputerze. Z drugiej strony to tak samo działa, jakbyście na przykład chcieli wkleić jakiś dokument, zeskanować jakiś plik. Wtedy tutaj klikacie, żeby załączyć taki skan. Na iPhone'ie automatycznie otwiera Wam się kamera, która jest przygotowana już w trybie do skanowania i możecie wykorzystywać tą funkcję. Także to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. A jak już na przykład będziecie chcieli pracować na jakimś takim pliku, to też nie ma problemu, żeby ten, który będzie otwarty na komputerze, móc edytować na iPhone'ie, czyli dajmy na to, przeglądacie jakiś plik, bo musicie zrobić, nie wiem, jakiś spis treści, do niego podkreślić najważniejsze rzeczy, to możecie to robić właśnie z poziomu iPhone'a, tutaj sobie zaznaczać, a jednocześnie w czasie rzeczywistym te zmiany będą od razu widoczne na komputerze. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o takie funkcje edytorskie, można powiedzieć, ale na tym się oczywiście nie kończy, ze względu na to, że oczywiście łatwiejsze jest też parowanie chociażby w momencie, w którym jesteście poza domem i chcecie sobie zrobić hotspot z waszego iPhone'a na MacBooka. Wtedy ten komputer automatycznie pozwoli Wam wyświetlić iPhone'a jako jakby ten moduł Wi-Fi, czy moduł jakby tego udostępniania sieci i automatycznie bez podawania żadnego hasła on powinien się do niego podłączyć. W związku z tym to jest trochę prostsze, aniżeli byście mieli na przykład MacBooka i Androida, bo wtedy to tak prosto nie pójdzie. Będziecie musieli podawać hasło albo nawet czasem podłączyć przewodowo taki telefon do komputera, bo nie zawsze te połączenie jest stabilne. Chociaż jak mam być szczery, to akurat problemy się zdarzają nawet na linii MacBook iPhone, ale powiedzmy są one rzadsze aniżeli w przypadku Androida. Natomiast z innych takich ciekawych funkcji oczywiście warto wspomnieć o tym, że na przykład nie mając iPhone'a pod ręką w sytuacji, kiedy ktoś do Was dzwoni, możecie odebrać takie połączenie z Apple Watcha, ale to wiadomix, ale też możecie odebrać te połączenie na Waszym MacBooku czy iMacu, które aktualnie macie w biurze, przy którym pracujecie, a telefon na przykład został gdzieś tam na dole. Nie ma z tym żadnego problemu. Tak samo nie ma żadnego problemu, aby nie tylko odpisywać na wiadomości iMessage, bo to też wiadomo, że jest oczywistością, ale odpisywać na SMS-y, które będą przychodzić na waszego iPhone'a. One również będą się podświetlać tylko na kolor zielony na MacBooku i również możecie z poziomu tego komputera od razu na nie odpisać, czyli to będzie wyglądało tak, że najpierw tu napiszecie, ten SMS jakby się przetransferuje do iPhone'a i z niego wyślę na telefon jakby odbiorcy, więc warto również z tego korzystać. Fajne jest na pewno też to, że w przypadku używania iPadów możecie sobie zrobić sidecar, czyli dodać tak naprawdę takiego iPada, iPada mini, kogokolwiek w zasadzie, a raczej jakiekolwiek urządzenie obok waszego ekranu, zwłaszcza w kontekście mówimy tutaj o MacBookach i będziecie mieć powiększony ekran, na którym możecie sobie zrzucić część dokumentów albo jakieś biurko dodatkowe i w bardziej komfortowy sobie sposób pracować. Od tego roku w zasadzie w ogóle można korzystać z funkcji Universal Control, która również pozwala na kontrolowanie za pomocą klawiatury i myszki dodatkowych urządzeń spiętych właśnie w jedną chmurę iCloud pod jednym Apple ID. Także już nie tylko zyskujecie dodatkowy ekran, ale również możliwość sterowania właśnie tym dodatkowym urządzeniem. W zasadzie zbliżamy się powoli do końca i takim creme de la creme jest funkcja uniwersalnego schowka, czyli coś, co chyba jest najbardziej zazdrosną taką funkcją, w sensie dużo użytkowników Nie używających jeszcze Maca mówi, ach, fajnie by było, aby to wszystko tak automatycznie się kopiowało. Czyli na przykład piszecie jakąś notatkę na iPhone'ie i chcecie sobie coś skopiować bezpośrednio do MacBooka, to automatycznie w tym schowku, bez żadnego kombinowania, bez dodawania żadnych skrótów, od razu ten tekst, który przed sekundą został skopiowany na iPhone'ie, leci na MacBooka. Ja wiem, że jest opcja, bo niektórzy to na pewno zaznaczą w komentarzach, aby robić to samo na komputerze Windowsem czy z telefonami z Androidem. Jasne, natomiast tam to wymaga dodatkowej jakiejś wtyczki, dodatkowej jakiejś aplikacji, a tu tak naprawdę nic nie musicie ustawiać więcej, aniżeli to, żeby były te urządzenia wszystkie w jednym jakby iCloudzie. To wszystko odbywa się od tak i naprawdę warto z tego korzystać. I w zasadzie ostatnią rzeczą, o której powinniście pamiętać, jest to, aby na każdym urządzeniu, iUrządzeniu mieć włączoną funkcję znajdź mój MacBook, znajdź mojego iPhone'a, cokolwiek, aby w razie kradzieży, zgubienia mogło inne urządzenie Wam też lokalizować od razu tego iPada, iPhone'a. Pamiętajcie o tym, że w świecie jakby Apple działa to teraz tak, że nawet jeśli taki iPhone zostanie Wam skradziony i nawet jeśli złodziej pomyśli, a to ja go wyłączę i nikt go nie namierzy, to jest w błędzie ze względu na to, że nawet taki wyłączony iPhone potrafi lokalizować się w sieci z innymi urządzeniami od Apple, pomiędzy którymi chodzi tak naprawdę. W związku z tym, jeśli mieszkacie w normalnym mieście, nawet trochę takim mniej zatłoczonym, to nie powinno być problemu ze znalezieniem później takiego skradzionego sprzętu, więc warto również o tym pamiętać. Także jak widzicie, tych zalet tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Począwszy od takich bardzo prostych, jak choćby te z tymi AirPodsami, po te bardziej skomplikowane, bardziej wymagające, ale również bardziej przydatne. Jeśli oswoicie się z nimi, będziecie wiedzieć, jak je wykorzystywać, to naprawdę wykorzystywanie całego waszego ekosystemu, MacBooka, iPhone'a, iPada, czy czegokolwiek, co tam będziecie mieli, będzie efektywniejsze i będzie wam się bardziej podobać. Także warto o tym pamiętać. No i tak jak wam mówiłem, pamiętajcie też o tym, że w opisie tego filmu znajdziecie aplikację CleanMyMac, a raczej link do jej pobrania, która była partnerem dzisiejszego filmu. Ja z tego programu korzystam od prawie 10 lat i jestem naprawdę bardzo zadowolony. Jeśli szukacie dodatkowych gigabajtów miejsca na waszym dysku, albo jeśli po prostu chcecie go regularnie skanować, żeby nie było żadnego syfu na waszym komputerze, to naprawdę polecam wam go wypróbować. Aplikacja jest przeze mnie sprawdzona, używana od 10 lat, więc mogę za nią naprawdę poręczyć. Także tyle w dzisiejszym filmie ode mnie. Mam nadzieję, że teraz będzie Wam się lepiej, ciekawiej korzystało z wszystkich iUrządzeń, jeśli właśnie pracujecie w jakimś takim ekosystemie Apple. Także tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Trzymajcie się. Cześć!